Minecraft, ale gdy dostaję obrażenia, moja wielkość się zmienia. Ale ja jestem malutki, słuchajcie. Na sam początek przydałoby się trochę urosnąć. Słuchajcie, jakby dostać tutaj obrażenie. O właśnie, tu jest kopalnia, dobra. Dobra, udało nam się urosnąć. Teraz zbierzmy sobie pierwsze drewno. Dzisiejszym celem odcinka będzie znalezienie diamentu. No ale przede wszystkim przydałoby się trochę urosnąć. Jakby tu zadać sobie obrażenia? No właśnie, przecież wokół nas jest tyle wody. Troszeczkę sobie popływamy. Uch, udało nam się wrócić do normalnej postaci. Ale zawsze możemy być więksi. Tylko jakby tutaj... I właśnie może w taki sposób? No i tak właśnie się to robi. Przydałoby się stąd jakoś uciec. Proszę widzowie, zostawcie lajka i suba. Dzięki wam udało mi się wyjść z tej kopalni. Ale zobaczcie, jakim ja już gigantem jestem. Właśnie tam jest jakiś domek. Słuchajcie, jak ja wejdę do tych domków? Musi być tu coś w okolicy. Ej, słuchajcie, coś dostałem. Potka wzrostu. Okej, słuchajcie, spróbujemy to wypić. Wow, i znowu jestem mały. Dobra, słuchajcie, tu jeszcze jest domek. Jest, udało się.